Cześć, dzisiaj pierwszy dzień pracy z drewnem, już takiej prawdziwej pracy, czyli zaczynamy od, zaczynam od zrobienia stołu roboczego, co ułatwi mi późniejszą pracę przy kolejnych rzeczach, czyli przede wszystkim przy ścieżce.
Ok, na chwilę obecną wygląda to tak. Co prawda tutaj jest nierówne podłoże, dlatego to jest wszystko takie zwichrowane. Zresztą jak, tak jak widzieliście, troszeczkę mi się poosypało przy składaniu. Musiałem tam e, dobić parę kliników, to właściwie jeden klinik, mm, żeby to się lepiej trzymało i, i się nie rozsypywało. E, I co? Na to pójdzie blat e, z belek. E, belki między sobą będę łączył prawdopodobnie albo kołkami z prętów stalowych. Mam jeszcze po poprzednim właścicielu takie pręty i z nich mogę wyciąć kołki, albo kołkami drewnianymi. Czy co, nawiercam jedną belkę, nawiercam drugą belkę. Troszeczkę tak jak przy ławeczce. Wbijam kołek z klejem w jedną, dobijam drugą i w ten sposób tworzę blat. Ale to już oczywiście na miejscu docelowym, a miejscem docelowym będzie prawdopodobnie tutaj za pieńkiem zdemontowałem blacik i za pieńkiem będę to ustawiał, ale najpierw muszę jeszcze kupić po pierwsze wkręty, żeby to, znaczy śruby tak naprawdę do drewna, żeby to poskręcać. No i wypadałoby co najmniej dwie płyty chodnikowe, tak żeby stało to generalnie nie w wodzie, czyli, czyli nie w błocie, nie w wodzie, czyli kostki chodnikowe na ziemię, delikatnie wkopane, żeby się nie przemieszczały, tak do połowy wysokości, dopiero wtedy na to stół. Stół, znaczy tak, konstrukcję sobie skręcę gdzieś, gdzie znajdę równy teren, natomiast e, mm, blat już będę przekręcał mm, po przeniesieniu na miejsce, ponieważ wiem, że po skręceniu ten stół będzie absolutnie nie do przeniesienia, ponieważ tutaj mamy tak trzy belki długie, plus te kwadraty to tak naprawdę jest trochę ponad dwie belki, czyli już na tym etapie mamy pięć belek. Aha, i, i tylko moment, i, i jeszcze mamy blat, czyli tam mamy mm, Boże, to sześćdziesiąt pięć kilogramów na tym. Czekaj, dobrze ja to liczę? pięć belek razy trzynaście kilo, czyli mamy pięćdziesiąt plus piętnaście, no nie chcę być inaczej, sześćdziesiąt pięć plus na górę, e, na górę mamy tak, tu mamy metr, to jest gdzieś, to jest jedenaście belek. E, czyli mamy dodatkowo jeszcze na górze sto czterdzieści trzy kilo. No, no czyli mamy dwieście kilo. Stół będzie ważył dwieście kilo. Około. Hmm, dlatego będzie nie do przeniesienia. Także tak, to sobie na razie e, jakoś stoi. Mm.
No i co? I czas chyba jechać do domku, odpocząć. Dobra, przepraszam, zamyśliłem się. Dobra, dzięki, cześć.